I nie skrywa róż na bukiet róż, miłość ta nie jest wrogiem już, bo we mnie tylko ta melodia gra, chcę zagłuszyć ją każdego dnia. I nie spływa róż na bukiet róż, miłość ta nie jest wrogiem już. Ostatnie loty przed nami, proszę Państwa. W Harrachowie i początek obiecujący, czwarte miejsce. Ale darował sobie lot Kriegel w serii próbnej, także wiadomo, co Kriegel pokaże w konkursie. My szansę na poważne przełamanie, jeśli chodzi o loty. No, 189,5 metra. Warunki trochę pod nas, można powiedzieć, bo widzimy, że mamy też dobre miejsce w konkursie. Będzie to miejsce piąte lub szóste. Men może być nas lepszy, będzie słabszy. Niespodziewanie Men słabszy. Mamy piąte miejsce, szansę na to, żeby Mena pokonać w tym konkursie, zrewanżować za poprzednią porażkę. No zobaczmy, czy ta rywalizacja przyniesie efekty korzystne dla nas. Częściowo na pewno, bo to nie będzie jakaś wtopa totalna, ale drugi lot można powiedzieć, że przegramy z Menem. Jednak. A jednak daliśmy radę, ale tylko jedno miejsce. No ale siódme miejsce w fotosie ratingu to jest dobra informacja, bo rating chyba będzie utrzymany. Monika ponownie powraca, nie wiadomo po co. Nasz rating wygląda jak wygląda. Zostało nam 6 konkursów, a więc mniej więcej 10 minut do końca, proszę Państwa. Ostatnie 6 startów. Czy na nas szczęśliwych? Cholera wie, kurwa. Bischofshofen. 15 belka. Nie jest wrogiem już, bo we mnie tylko ta melodia gra. Chcę zagłuszyć ją każdego dnia. Czwarte miejsce w kwalifikacjach. I nie spływa róż na bukiety róż. Bischofshofen obiecujące kwalifikacje. Kto wie, czy tu się nie odrodzimy przypadkiem, no nie? No zobaczmy. Wow, ładny skok. 135,5 metra. W parze wygrywamy z Moniką, będziemy na szóstym miejscu. Men tuż przed nami. Ta przewaga nie jest duża Mena, więc jeszcze możemy z Menem wygrać w tym konkursie. Tracimy do niego niecały metr. Bo dokładnie punkt i 30. No ale ogólnie mamy szansę mieć dobry konkurs z Bischofshofen tym razem.
Ale chyba się nie uda. 130,5. O, ale szczęście. Men wygrał zawody szczęśliwie, a my na piątym miejscu. Z czego też się cieszymy, bo rating pójdzie do przodu. Niespodziewana wpadka Kawki i Szczepaniaka. No ale Men nam ucieka niestety. I to jest najważniejsza informacja, że w kontekście walki o piąte miejsce Men nam szczęśliwie dla siebie, ale nie dla nas. Ucieka. Rating nam rośnie 3 punkty. Wiadomo, że rating będzie dzisiaj dodatni dzięki temu. Już mamy pewność. Dziwny konkurs. Plejada wpadek tutaj została zafundowana. Przed nami Ryukan Tonturi. Na początek taki sobie. U rywali też tak to różnie wygląda generalnie. Ósme miejsce, Men trzeci. No Men powoli wydaje się, że stabilizuje swoją formę. My niestety próbujemy tylko ją stabilizować i tym się to różni. Men wypracował sobie przewagę tym zwycięstwem w ostatnim konkursie. Przez co ciężko będzie go już powstrzymać w tym turnieju. Zresztą jeszcze konkurs Garmisch-Partenkirchen i 4 konkursy zwykłe. W Kuusamo mamy dobry skok otwarcia, 131 metrów, ale Men się rozkręcił 140,5 metra w pierwszej serii. No przypuścił szturm. Więc pod tym względem oczywiście no, będzie faworytem. Teraz 139. No i ratujemy honor, bo będzie szóste miejsce, ale Men wygrywa zawody. Natomiast my możemy być zadowoleni z tego występu, prawda? Bo jest szóste miejsce, rating obroniony. Nadal ten rating będzie rósł, no ale Men nam ucieka punktowo. No i tak, z jednej strony radość, bo ratingowo dobrze to wygląda, natomiast wynik finalny zaczęło się fajnie, prawda? Trzecie miejsce w turnieju. Przez dłuższy czas się utrzymywało. Potem czwarte miejsce, niedługo później piąte. Niespodziewanie spadliśmy na szóste. Dlatego do tego dwa słabsze konkursy. Praktycznie. No i teraz finał turnieju czterech skoczni. Michał Kaleś chce dołączyć na ostatnie konkursy. W Garmisch-Partenkirchen, proszę Państwa, mamy dobry początek, 139 metrów. Men się rozkręcił, mamy na trzecim miejscu. To też trzeba dotować jako naszą nadzieję na solidną końcówkę.
No, tragedii nie ma. 134,5 metra. Miejsce siódme, Men czwarty. Jak to porównujemy sobie do Mena. Men oczywiście wygra te piąte miejsce w tym turnieju. Niewiele wskazuje na to, żeby gdzieś miał nam mógł to oddać. A bynajmniej na tyle, żebyśmy byli w stanie go dogonić. Musielibyśmy stać się Robocopem jakimś, żeby to było możliwe. W serii finałowej niestety też przegrywamy totalnie. To jest nasza taka kapitulacja symboliczna, bym powiedział. Miejsce ostatnie, Men czwarty. Mamy gorszy okres teraz. Taki pojedynczy przeskok, ale przyczynił się do ogólnego wyniku słabego. Trochę tak zaniżył nam całe osiągnięcie na tym obiekcie dzisiaj. Poprzednie dwa skoki były optymalne. Ten trzeci jakby zatarł ten obraz. Za chwilę Kandersteg, który wczoraj też się pojawił w trakcie turnieju Normal Hills. Zostały nam 3 konkursy, a więc proszę Państwa, ostatnie 5 minut rywalizacji. Druga belka. Rozmiar 106 metrów. Kurwa. No i początek 103 metry. Bardzo ładny skok. Szóste miejsce w kwalifikacjach. Trzeba doceniać wysiłki. My doceniamy oczywiście, bo to był udany skok. Za chwilę czekamy, co przyniesie konkurs. Niska druga belka, która nie będzie nam sprzyjać. Ale paradoksalnie mamy dobry skok, mimo perturbacji. 102,5 metra, noty po 19,5, będzie miejsce czwarte. Monika tym razem się myli na mniejszym obiekcie. Men na drugim miejscu w tym konkursie, także znowu wydaje się, że Men będzie budował tą przewagę nad nami. Oj, oj, oj. Ale się posypaliśmy w tym skoku. No niesamowity pech teraz nas spotyka. Drugi konkurs rzędu przepadamy w serii finałowej. Co tu się do cholery dzieje? Bo ja teraz nie kapuję tutaj, co tu się wydarzyło, ale Kandersteg jest pokapytną skocznią. Ale żeby aż tak skok zepsuć. No, zdarzają się wpadki, prawda? Tutaj trzeba też to uszanować. Turniej za chwilę dobiegnie końca. Michał Kala opuścił grę. Myślałem, że to koniec turnieju, ale przed nami jeszcze dwa konkursy. Będziemy walczyć oczywiście o honor po tych słabszych występach. Najpierw Whistler. No ciekawe, gdzie będzie finał. Może Zakopane? Tak myślę. Willingen może będzie. Na razie kanadyjski Whistler. Szósta belka startowa. Rozmiar 142 metry. Początek taki w miarę. 134,5 metra, chociaż na tle rywali szału nie ma, bo to tylko dziewiąte miejsce. Wpadka Mena.
Może być odnotowana. Łukasz Kaczmarczyk wygrywa kwalifikację. A my szukamy jeszcze w konkursie. No. Potrzebujemy przełamania. No i początek 138,5 metra. Wysokie noty, mamy szansę. Trzecie miejsce. Notami trochę nadrabiamy, ale może być tego podium nawet. Realnie mierzymy minimum w miejsce siódme. Jeśli nie zepsujemy skoku finałowego, no to miejsce w siódemce mamy gwarantowane. A jeśli postaramy się o powtarzalność, to jest szansa, że będzie podium utrzymane. Albo minimum czwarte miejsce. No zobaczmy. 135 metrów, dobre noty, będzie piąte miejsce. No dobrze, jest przełamanie. Jest przełamanie, może nie jakieś zachwycające, ale jednak piąte miejsce na pewno będzie przez nas oczywiście docenione. Nadrabiamy sobie rating, ale przede wszystkim mentalnie tutaj tego, co zyskujemy. No i został ostatni konkurs. Ostatni konkurs na skoczni, no właśnie pytanie której? Willingen. Widzicie, nie Zakopane, ale jest Willingen. Czyli niemieckie Zakopane, jak to niektórzy uważają. To tu będzie ostatnia potyczka nasza dzisiejsza. No tutaj już się postaramy się podtrzymać pasę z Wisle. I te skoki wyglądały na optymalnym poziomie. Tu też skoki wymagane są podobne, czyli też powyżej 140 metrów najlepiej oczywiście. Na razie 139. Nie ma tragedii, bo to miejsce na razie w połowie stawki mniej więcej, siódme. Przy 11 zawodnikach. Siódme miejsce to jest minimum na ten konkurs oczywiście, żeby nie ponieść strat. Żeby przyzwoicie zakończyć turniej, musimy zająć miejsce w siódemce w tej stawce zawodników. No my zobaczymy. No skok będzie podobny do próbnego, czyli jeśli chodzi o technikę. 136,5 metra. No były trochę większe straty na początku, ale jest jeszcze szansa. Tracimy niewiele do niektórych rywali. Paradoksalnie Monika niespodziewanie wysoko na pierwszym miejscu. My tylko na dziewiątym, nie wiem, czy będziemy w stanie to naprawić. Szansa jest oczywiście, bo technicznie mamy możliwości. No, skok nowy nie będzie jakąś katastrofą. 138,5 metra. Będzie trochę zysku. Będzie siódme miejsce. <laughs> A więc jednak szczęśliwie tutaj siódme miejsce wywalczyliśmy. Wpadka Kawki, wpadka Moniki i mamy sukces. Taki mały sukces, ale jednak jest ten punkcik ratingowy, no i ten taki mały happy end, no bo trzeba powiedzieć, że mimo tego szóstego miejsca turniej był dla nas bardzo szczęśliwy. 7 podiów to niecodzienny wynik. A mieliśmy dzisiaj frekwencję nie 4 zawodników czy 5, ale między liczbą 8 a 10 przez większość turnieju. Szczepaniak wygrywa turniej po 13 wygranych konkursach i 26 podiach. Drugi Kawka, tych podiów miał tylko 17 i 10 wygranych. Sergiusz Kigel trzeci, podium 12, dwie wygrane. Czwarty Wojciech Muszyński, piąty Men.
No, finalnie nas oczywiście zmiażdżyli, można powiedzieć. Nie dali nam nadziei w tej drugiej połowie turnieju. My na szóste miejsce, ale zadowoleni mimo wszystko dzisiaj, bo jednak wracamy z dalekiej podróży. Siódmy Feder, ósmy Monika, potem Kamil Cierzak, Jurka Korke, Łukasz Kaczmarczyk, Michał Kala i Dominik Andrzejczuk. Bez podium dzisiaj Kamil Cierzak, Jurka Korke, Michał Kala. No i Dominik Andrzejczuk oczywiście. W turnieju wziął udział chyba tam 13 zawodników bodajże. Także no był to oczywiście ciekawy turniej, nie ma co tu ukrywać. Za tydzień ostatni turniej sierpnia, jeśli chodzi o sobotni Puchar Świata. Potem już będą turnieje wrześniowe, czyli rozpocznie się jesień, przygotowywania do zimowego sezonu w pewnym sensie. Z naszej strony to by było oczywiście na tyle. Dziękuję pięknie za uwagę. Jutro czeka nas kolejne wyzwanie, jakim będzie bez wątpienia turniej niedzielny. Jutro postaramy się kontynuować tą pasę, ale czy będzie to możliwe? Przekonamy się o tym oczywiście jutro. Później w poniedziałek czeka nas turniej lotów, gdzie wcale nie będzie przyjemnie, bo w lotach jednak będziemy mierzyć się z własnymi słabościami. We wtorek oczywiście Old School Tournament. Ogólnie teraz przed nami tydzień skoków. Nie będzie dnia przerwy. Do zobaczenia, moi drodzy.